To i kazał do pieca dorzucić. Trzecia cela. O.
A dlaczego ksiądz? Ja nie chcę ksiądz. Ja nic nie zrobiłem. Ja nie chcę umierać. Ja nie chcę egzekucji.
Siadaj. Uspokój się, synu. Tu nie Afryka, tu nikt bez sądu cię wieszać nie będzie.
A to po co ksiądz?
Wyspowiadać się zawsze można. Duszę oczyścić. W Boga wierzy?
Allahu Akbar.
To jak ciebie Mahomet uczy? U siebie każecie kobietom twarze zasłaniać, a do nas przyjeżdżasz, żeby w publicznym miejscu za przeproszeniem na gołe dupy się gapić? Gdzie pismo kupił?
Przysięgam, w Radomiu kupiłem.
Ty lepiej mów prawdę. My Siemieniuka dawno podejrzewali, że na dworcu przyjezdnym spod lady gołe baby sprzedaje. Ale za rękę go nie złapali. A burmistrz i Rada Miejska zakazali sprzedawać takich pism. Ty lepiej się przyznaj, to życie ocalisz.
Żeby tak moje dzieci ojca nie zobaczyły, jeśli kłamie. I przysięgam, kupiłem w Radomiu. No po prostu w Radomiu kupiłem. A, a co będzie ze mną?
Odsiedzisz swoje i wyjdziesz. Odkujesz się. Tu dobrze karmią.